Zabieramy się za robienie soku z opuncji figowej, która przyleciała do nas.
A namówił nas na to ten jegomość.
Krzysiu, Krzysiu, Krzysiu,
Krzysiu.
Dzień dobry.
Frajdzi, Krzysiu, Frajdzi.
<laughs> Krzysiu nas namówił, pożyczył nam szczypce. Mówi, że to będziemy ukręcać.
Wybieraj te duże, jak największe.
Duże, no ta jest duża. Będę ukręcać i no.
Patrz, ta, ta, ta.
No dobra. Ale czerwone bardziej, szukam bardziej czerwonych.
One są czerwone, one są czerwone.
Dobra. Mamy zebrać gar opuncji, nie wleść w... Co nie wleść? W kolce?
Widać, jak łatwo odchodzą.
No, dojrzały.
Mm.
Dlaczego szczypcami? Dlatego, że jak się przyjrzycie opuncji, to <clears throat> tu można ją spokojnie brać, ale tu na górze są bardzo małe kolce, które wchodzą we wszystko. Bardzo fajnie też wchodzą w język, więc tak, nie polecamy.
Jak szkło.
Trzeba uważać i robić to delikatnie.
Tak, więc jeżeli będziecie mieli w waszym ogródku albo niedaleko w lasku e, krzaki opuncji, to polecamy wziąć do tego łyżkę do sałaty, ewentualnie makaronu i w ten sposób możecie zebrać e, opuncję u siebie.
Z przydomowego ogródka.
Z przydomowego ogródka.
Bo jak widzicie, gdzie zaparkowany jest nasz dom, dzisiaj jest to nasz przygod- przygodny ogródek. Przybusi, przybus, przybus,
Ja.
to się wytnie. Przybusiasty? Ile tego zerwać, Krzychu? Cały ten garnek?
Tak.
Cały garnek.
Cały garnek. Ile to będzie z takiego całego garnka? Jak tak już ob- obrywałeś, obcinałeś?
Nie, nie dużo, liter półtora.
Litr, półtora?
Jak dasz dwa kilo cukru, to gdzieś koło trzech litrów razem wyjdzie. Już zostaw.
Ja nie dam dwóch kilo cukru.
No to jak dasz kilo cukru, a pełny garnek, dwa litry będziesz miała. Może ciut, ciut więcej.
Tak go obrąbać do, do łysa?
Ja, możesz śmiało, bo nowe wyjdą. Te miejsca wyjdą nowe.
Myślisz, że jeszcze w tym sezonie?
Już wychodzą, zobacz. Już zielone są.
No, fakt. Faktycznie. Czyli co, za, za dwa tygodnie znowu będziemy robić.
Tu ich jest naokoło wszędzie prawie. Po tym deszczu przedwczoraj to one wszystkie są dobre.
Pęknięte to ładne. Ukręcamy.
Jeszcze parę dni temu był dosyć ciężko odchodziły, ale może to kwestia tych szczypiec też, że o tyle łatwiej się wydaje.
Ale nie, ona, ja widzę, że, że ja musiałem dłużej kręcić, a ty nie rozchwycisz i ona już ci zostaje.
No tak szybko schodzą. Ale ta brzydka jest.
Ale tu są, ty też sobie już obcinał, aha.
Tu jest ich tak gęsto, nawet nie wiem, jak się do nich dobrać.
No, szybko do...
No i już garnek pełen opuncji, szybciutko zebranych.
Z pełnym poświęceniem. W ogóle opuncja, jako taka, pochodzi z Meksyku. Jak spojrzycie na meksykańską flagę, to wewnątrz jest godło, na którym widać, jak orzeł, meksykański orzeł siedzi właśnie na opuncji. Jest to bardzo ważny dla całej kultury Meksyku, bardzo ważna roślina. W wielu azteckich kodeksach na przykład widnieje ona jako bardzo ważna dla już Azteków roślina, z której pozyskiwano barwnik, ale nie tylko. Opuncja może być spożywana na surowo. E, wtedy też trzeba bardzo uważać przy jej zbieraniu. Najlepiej jest ją przeciąć na pół i wydłubać łyżeczką. A przy okazji jest bardzo, bardzo zdrowa, bo ma mnóstwo, mnóstwo witaminy C, B, beta-karoten, który zaraz zobaczycie, jak będziemy ją przecinać, jak bordowy jest to owoc wewnątrz i jaką ilość tego beta-karotenu, tego barwnika w sobie zawiera. Przy okazji jest słodka i po prostu bardzo dobra. A najlepsza w soczku do herbaty. Jesteśmy z Polakami na kempingu. Jako że wymyślił, Krzysztof wymyślił, żeby zrobić z tego syrop do herbaty. Maciej nie był gorszy. Spróbował innego trunku, czyli maczanie tego w spirytusie. I zrobił przepyszną nalewkę pełną witamin i zdrowotności, mikroelementów, tak?
Mikroelementów. Makłowicz w spódnicy, czyli gotowanie w wanie. Odcinek pierwszy, sok z opuncji. Krwawa Katarzyna.
Katarzyna. Zobaczcie, ile tego beta-karotenu jest tutaj. Ma taki kolorek.
A, krwawa Katarzyna.
W każdym razie nie radzę oblizywać tego noża po opuncji. Nawet nie chcę myśleć, ile on ma w sobie. E... Czego on ma? Igiełek.
Też.
Uwaga, profesjonalna obsługa owoców z opuncji w wykonaniu Maciek.
Dobrze. Więc tak, Kasiu, pozwól, pozwól tutaj.
Już idę.
To jest, to jest główny, główny,
Katarzyna już idzie.
Maciek gotuje.
główny stół, tak, główny stół operacyjny, mianowicie szklany talerz, bo mm, barwnik, pigment opuncji jest y, bardzo trudny do usunięcia. Między innymi folia temu służy, żeby się nim nie przejmować.
Sajzajer tak zwany.
Ten talerzyk służy do opierania narzędzi zbrodni.
Opuncje już idą.
Tak, opuncje.
Czekaj, przyniosę tylko ciała.
Tak, opuncje mogą być na, na glebie, tak.
Ciała.
Przy tym. Także
Dlatego właśnie se stanę z boku.
Amatorzy.
tak jest. Krzesełko by się przydało, please, tak.
Krzesełko ci może nawet podam.
Żeby, żeby się nie schylać i garba nie dostać.
Co by, żeby.
Po pierwsze, tak. I siadasz na krzesełku.
Krzesełko na odwrót.
Bierzesz nóż. Nóż jest, nóż jest, no może trochę, ja, ja używam krótszego, no ale trudno.
Musisz sobie... No, Bernard mi taki dał.
Taniec z szablami, to jest, to jest wersja taniec, taniec z szablami. Po prostu kroisz ileś tam naraz. Dlatego o tyle fajne jest od razu nabieranie widelcem, że nie trzeba potem jeszcze raz go łapać, tylko nabierasz widelcem z tego. Zaraz, zaraz to zademonstruję. Nabieram widelcem od razu hyc, wzdłuż osi, myk, kroimy tak, żeby cały talerz był zapełniony. I robię to dlatego, żeby wykonać jednakowy element procesu produkcyjnego, o tak, na, na naszym polu operacyjnym. O, zresztą widać, tutaj poleciało po folii, nie ma znaczenia, bo po folii, tak. No i powiedzmy sobie, że to już nam, że to już nam wystarcza. Odstawiamy to. Teraz co nam będzie potrzebne? Łyżeczka i widelec. Chwytamy, chwytamy widelcem za ogonek tegoż tutaj, tak, i hyc do tak zwanego wiadra przeznaczenia. Jeżeli nie wyskrobaliśmy wszystkiego, możemy rzecz powtórzyć. Na brzeżek i hyc.
A myślisz, że te kolce z tej opuncji one się rozgotują?
Tak, tak. Ja nie mam żadnych tych. Zresztą to i tak i, i, i będzie potem przecierane jeszcze przez sito po y, zagotowaniu. Ja y, y, w trakcie, w trakcie y, ekstraktu tego soku, to owszem, one jeszcze mogą y, być szkodne, ale po całym procesie zakończonym Nie spotkałem się, a wypiłem już tego dosyć dużo. No chyba, że, oka że okazało, okazałoby się, że nie jestem księżniczką na ziarnku grochu, także...
Okazało się też, że to ty jesteś ojcem chrzestnym e, nalewki na opuncjach.
A tak, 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 tak. Już y, część...
Jak to się stało, że żeś do tego doszedł? Czy to był y, potrzeba chwili, czy przemyślana akcja?
Ho, po prostu... Y, znaczy, trafiłem na owoce opuncji, a nie ma czegoś takiego, z czego nie dałoby się zrobić nalewki.
No właśnie.
No może ze starych skarpetek, może, może nie, niekoniecznie.
Jaką moc osiągnąłeś?
Y, to znaczy y, z, z, zbyt dużo, bo miałem takiego suflera, który, który, któremu w kółko za mało było, że tak powiem, y, y, mocy.
Mhm.
No ale...
Dawało się już odkazić?
No tak, tak, oczywiście. Oczywiście te pierwsze loty były już, już, już za nami. Lądowanie całkiem przyjemne, bez żadnych reperkusji dnia, tak zwanego dnia, dnia kolejnego.
Dnia kolejnego.
No ja to widzę, że tobie to idzie po prostu turbo.
No to jest wprawa po prostu, ileś tych dziesiątek kilogramów przerobionych. Teraz tak, jest drobna przerwa. Po co, po co, po co to to? Żeby spokojnie odłożyć, żeby się tu nic nie ufajdało. Teraz się bierze ten talerzyk, idzie się, idzie się z tym w krzaki i, że tak powiem, i przywraca łupiny naturze.
Zamiana. Utylizujemy.
Tak, w sposób na, jak najbardziej naturalny to wraca do, do obiegu. Tutaj proszę bardzo, hyc.
Opuncję do opuncji.
Tak jest.
Jak widzicie.
I to, to już jest ciąg dalszy. Proszę bardzo.
Dobra, teraz odsłona. Ja spróbuję.
Czekaj, wiesz co, a ja jeszcze ci tylko zrobię pewne usprawnienie, w sensie pozbyję, pozbędę się co po niektórych kolców, które tu zostają na tym ustrojstwie.
Dobra. Dobrze. Tniemy. Nie, nie jest to takie ten. Myślałem, że jest dużo mniej, yy, bardziej miękkie, a to jest jednak twarde.
Nie, to jest tak.
Pod y, czujnym okiem mistrza opuncjowego przygotowywujemy.
Oj, tam tak zwanego przedskoczka.
Tak. Owoce są bardzo twarde.
No, ananas normalnie.
No, prawie ananas.
Znaczy, arbuz, przepraszam, bardziej mielony na myśli.
Ale już tutaj wyjmowanie tego środka jest ok. Patent z łyżeczką pomaga. Nie, nie mam tej precyzji co Maciek. Muszę poprawiać.
Ale ty nie poprawiaj, bo jak będziesz poprawiał, to wiesz co, chyba z kolcami będziesz poprawiał
No, po trzech dniach. Potem się to
Ale to...
bardziej.
przy-, potem, potem ja w soku już tego nie mam.
Kolce magicznie wychodzą ze soku.
No, myślę, że się rozgotowują.
To niewykluczone.
Jednak to jest...
Może te pektyny właśnie z tych kolców.
No właśnie.
Nie, nie wiem, czy pektyny... Nie, nie.
Witamina C. Najwięcej witaminy C jest w kolcach.
W soku jest najwięcej.
Zresztą tak, słynne jest już to powiedzenie, witamina C jak w kolcu.
Dlatego zwłaszcza na ich końcach.
Czyli słynne powody.
W kolcu maku.
Yy, nie będziemy siedzieć o suchym paszczu. Kawkę trzeba wypić. Tak w ogóle nikt, nikt tutaj nie powiedział, nie wspomniał o tym, że dzisiaj jest dwudziestego pierwszego grudnia. Godzina, która jest godzina? siedemnasta albo później. My się sobie stoimy w bluzeczkach. Kolega Maciek w krótkich portkach.
A ten z lenistwa się nie chciał zmienić.
Więc naprawdę Wigilia nam się zapowiada przeurocza. O, a tu jest coś, czego ja nie mam ochoty mieć w jedzeniu.
Podobno wyjdą te yy, kolce.
Ty, ty. A, żeby nie było, Maciej mnie poczęstował półproduktem.
Za, za, za wcześnie.
Za wcześnie.
I od razu trafiło, wiem.
I od razu miałam kolec w języku. Więc uważajcie. Nie bądźcie zachłanni.
Poczekajcie.
Dajcie się rozgotować. Niech ostygnie. Rozgotuje się i wtedy dopiero próbujcie. Dosypujcie cukru, czy czego tam potrzebujecie. Bo kolec w języku rzecz względnie przyjemna. No ale dobra. Obrałam już z piętnaście tego ustrojstwa i powiem Wam, że idzie to bardzo szybko, bardzo fajnie i można robić. A że cukru mamy bardzo mało na dzisiaj, to jutro też będziemy robić na pewno, bo słoików mamy już zbieranych od groma. No i dobra. Najważniejsza rzecz, o której od początku zapomniałam, a po co trzymałam specjalnie tą koszulinę Benka, ścierkę. Nie róbcie tego w ulubionych ciuchach. Załóżcie coś, co możecie wyrzucić, bo chlapie wszędzie i to się nie spierze.
Przecież to moja najlepsza koszula wyjściowa do pracy.
Wy, wyjściowa! Ha, widzisz.
I, i, i tak zostanie, i tak pozostanie.
Dobrze, że już nie pracujesz. <laughs>
No,
A, miałam to ciąć od razu.
no tak.
No widzisz, już zapomniałam.
Trochę się zdenerwowała się już kiszka.
Jezu, już się tak zestresowałam się moją bluz bluzą wyjściową do ludu.
Wy, wyjściówką.
Już by była. Jak zobaczycie na łyżce, że już macie igły, to zdejmijcie je. Po co wam one w języku? O, i tego nie róbcie. Takich głupot nie róbcie.